Naszym wojeńsku, by nigdy nie powtórzył się ten wołyński dzień.
Ci wszyscy oficjele.
Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej Kostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy. Bądźże pozdrowione drzewo żywota, niech kwitnie niewinność, anielska cnota. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej Kostyi. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej Kostyi. Bądźże pozdrowiony, Baranku Boży, zbaw nas my mieszkańcy, na złych się złoży. Witaj Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg Prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Bądźże pozdrowiony, Panie Zbigniewie, w tym to sakramencie wielbimy Ciebie. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Bądźże pozdrowiona, święta Krynico, serce przenajświętsze, łaski świątnico. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy w świętej hostyi.
Przepraszam na momencik.
Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się lampą wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Ziarna zbierzemy, odrzucimy chwasty, bo on dojrzewa, pachnie świeżym chlebem. Niech ziemia nasza stanie się ołtarzem, a chleb komunią dla spragnionych Ciebie. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas. Ty nas nazwałeś swymi przyjaciółmi, jeśli spełnimy, co nam przykazałeś, cóż my bez siebie Panie, uczynimy, Tyś naszym życiem i oczekiwaniem. Panie dobry jak
Trzy pokolenia tutaj są.
Rozumiem, proszę panią, bo ja wiem, co to znaczy. Moja rodzina była uciekała z Wołynia w trzydziestym czwartym roku.
Cukierniku.
Tyś dla nas życie,
Porozstawiać mamy.
Z nami pozostałeś i
Trochę przesadzili. Trochę ich za dużo.
Otwarte serce, bo Ty do końca nas umiłowałeś. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła. Bo Tyś do końca nas
Też, też będzie, żebyśmy sobie wzięli nagranie, jakieś dwa większe, dwa mniejsze, e, tylko jakieś porządniejsze, żebyśmy znaleźli. I jak, no i mówili też, żebyśmy na przykład sobie jakoś je pozaznaczali albo powszywali jakoś nazwiska, bo czasem potrafią gdzieś.
Coś pewnie jest, ale tak.
A, dobra, dobra, to tutaj będę czekał przy wejściu. Znaczy tam jeszcze przed przed, a to będę czekał, czekał, czekał. Albo
A gdzie się, gdzie stanąłem?
Teraz to proszę pana robią ziemi, proszę pana. To robimy proszę pana. Jak pan widzi. A.
Jakoś się musimy u Adama spotkać, Robert.
Pan.
A gdzie Mira?
Mira poszła z Romkiem wywiadu, a ja powiedziałem, że idę
Naokoło.
Ja chcę pod pomnik, tylko ja tamtędy zejdę.
Z drugiej strony zobaczymy. Chłodniej będzie być.
Pozostań z nami w ciesności i powiecznie
Ci, Darek?
Nie ma
A wyjdzie.
Fajna perspektywa, co?
No, fajna, fajna.
Ile może być na oko ludzi?
Kurwa, nie mam zielonego pojęcia, ale to jest naprawdę nieprzebrany tłum.
W zapisie mam.
Słucham?
W zapisie mam.
No, ale to będzie pan liczył?
Będę, <laughs> nie. Dużo, nie?
No dużo, dużo, kilkadziesiąt tysięcy.
A tu już dochodzą jeszcze.
Tak, tak, ja, ja też y, ostatni, ja tu go przez godzinę jechałem sześć kilometrów. Samochodem, ja potem jeszcze...
No myśmy zostawili auto dwa kilometry przed.
Tak, tak, a potem trzeba było jeszcze iść.
Musieliśmy na nogach iść. Kurde.
No,
Były takie korki, że nie można było dojechać tutaj w ogóle.
no niesamowite, to. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie.
No.
I wie pan, i, i to jest takie budujące, bo to jest tak, bez udziału polskich władz, mimo polskich władz, a może nawet wbrew polskim władzom, w końcu kurwa postawiono społeczny pomnik e, ofiarom kurwa Wołynia.
No trochę, trochę jestem zaskoczony. Tak, i to daje do